I z taką samą prędkością startujemy z naszym konkursem Battlefielda 3. Pluton Tarczownicy i Brodacze serdecznie zaprasza wszystkich do wzięcia udziału w tym konkursie. Konkurs prosty i przyjemny, z fajnymi nagrodami. W konkursie może wziąć udział każdy, wystarczy, że wykona pracę na dowolny temat związaną z Battlefieldem 3. Praca może przypominać komiks, przeróbkę jakiegoś zdjęcia, najlepiej oczywiście jeżeli wykonacie grafikę własnoręcznie. Nie będą brane pod uwagę jakieś zdolności specjalne w grafice, Photoshopie itd. Liczy się pomysł i kreatywność. Wszystkie prace wysyłamy na specjalnego maila, który jest oczywiście umieszczony w opisie, a do wygrania pierwsze miejsce pendrive 16 GB, dwa kolejne miejsca pendrive'y po 8 GB. Także serdecznie zapraszam do zapoznania się z opisem filmu i życzę powodzenia wszystkim. Na razie, trzymajcie się, cześć.